I teraz, moi drodzy, błąd, który ja popełniłem przy jakby wyznaczaniu sobie celów, co ja chcę osiągnąć, było to, że one były za małe. Ja sobie wyznaczyłem to, że chciałbym ją wydać, żeby była w Empiku. Dlaczego ja sobie nie założyłem, żeby ona była na całym świecie? Musiałem się trochę bardziej postarać. Musiałbym trochę więcej razy ją poprawić. Musiałbym dać z siebie trochę więcej, niż że po prostu, żeby była w Empiku. I teraz dzisiaj ja już wiem, że jak mogłem na przykład stworzyć zwykłą siłownię dla sportowców, po prostu, bez duszy, a dobrze wiecie, że ideą tutaj jest to, żeby zrewolucjonizować polską piłkę nożną poprzez to, że dajemy wam wiedzę. Dajemy wam wiedzę, ile trzeba trenować, jak trenować, ble, ble, ble. Celem jest, żeby zrewolucjonizować. A jak rozmawiałem z Leszkiem Dyją i mu to przedstawiłem, to on powiedział, że on by chciał stworzyć w ogóle firmę na cały świat. Nie, że na Polskę, tylko żeby to była międzynarodowa firma. I teraz pierwsze moje marzenie świadome ja zrealizowałem z 3 lata temu i to była ta książka. Dzisiaj już mam marzenia o międzynarodowych wielkich firmach, o tym, żeby moje książki były na całym świecie, o tym, żeby zapisać się w kartach nie tyle historii mojej rodziny, co całego świata. Ja zrozumiałem, że to jest realne, ciężko pracując, ble, ble, kontrolując się i tak dalej. Wszystko jest realne. I teraz hitem jest to, że rok po otwarciu FTC my już otwieramy w Chicago filię i już to ta firma się stała tara międzynarodowa. I teraz słuchajcie, nie ma rzeczy niemożliwych. Nie ma. Ja napisałem książkę, pisząc w szkole tylko i wyłącznie test gimnazjalny, próbną maturę i maturę. Ja nigdy nic nie pisałem. Za mnie pisała mama, tata, no tata nie. Ale koledzy, koleżanki za mnie pisały wypracowania. Ja nigdy nic nie napisałem. Ja sobie tak z buta wymyśliłem, że kurde, chciałbym zostać zapisany, znaczy chciałbym zostać ten, i to sobie napiszę książkę. Ja sobie tak wymyśliłem. 10 miesięcy, krew z oczu, z uszu, to była jedna wielka rzeźnia, co ja przeszedłem, żeby zrealizować te pierwsze marzenie. Ale jak ja to zrobiłem, ja zrozumiałem, że wszystko jest możliwe. Wszystko. I teraz od tego momentu moje życie się zmieniło drastycznie, bo zrealizowałem takich mniejszych i większych celów całą masę. To nie jest 1, 2, 3, tylko tego jest całe mnóstwo. Moje życie to jest teraz naprawdę tak naprawdę jedno wielkie marzenie w trakcie budowania, a wiele już osiągniętych. To się da, tylko trzeba to zrozumieć, trzeba chcieć się zmienić.